Raz, dwa, trzy. Powodzenia na jutrzejszej maturze podstawowej z matematyki. Niech kalkulator i karta wzorów będą z wami. Logarytm o podstawie 2 z 8 nie był czwórką, tylko zawsze trójką. A 2 razy 2 do trzeciej to będzie 2 do czwartej, a nie Mam nadzieję, że po obejrzeniu całego maratonu, maraton maturzysty z matematyki 2023, naprawdę czujecie się mocno przygotowani.
4 do trzeciej.
Mam nadzieję, że omówienie karty wzorów również wam pomogło. Pamiętajcie, żeby się jakoś specjalnie nie stresować. Wyśpijcie się. Ja wiem, że część z was będzie siedzieć tutaj do jakiejś trzeciej nawet w nocy, jeszcze powtarzać ten materiał, ale naprawdę wydaje mi się, że nie warto. Chociaż patrząc na wyświetlenia, to powinienem mówić, siedźcie jak najdłużej. Ale nie, naprawdę, naprawdę nie przesadzajcie, to nie ma większego sensu. Wyspanie się na tej matematyce to również jest bardzo istotna sprawa. Także proponuję jeszcze się przewietrzyć, krótki spacerek, dotlenić mózg i spróbować sobie spokojnie zasnąć, nie denerwujcie się. Trzymam kciuki, a jutro szykujcie się na rozwiązywanie tego arkusza właśnie tutaj na kanale. Także już wszystkich serdecznie zapraszam. Jeszcze raz powodzenia, trzymam kciuki i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?